Siemano, z tej strony Damit. Dzisiaj zagramy sobie w nietypową grę, czyli M M A Fighting Clash. Słuchajcie, y, chciałbym, znaczy pograć sobie później jeszcze w y, po prostu taki boks zwykły. Y, taki boks, wiecie, w, w rękawicach pełnych, ale pomyślałem sobie M M A, M M A i zmierzy się dzisiaj walka, posłuchajcie, y, tego o pas. Y, znaczy może nie o pas, nie, to nie jest o pas, to nie jest o pas. Y, Bartosz Fabiański z y, Izraelem Adesanya. Y, no, taka walka, słuchajcie. Waga średnia, waga średnia. No i lecimy y, w gali. Gala boksu. Słuchajcie, tym Fabiańskim Bartoszem to ja wygrałem dwie walki z rzędu. Z y, takim dużym, kurde, takim bardzo zbudowanym wygrałem. On jest mega. Ten, słuchajcie, Bartosz Fabiański to jest taki mega goat, że nie wiem. Polska górą. No i lecimy. Sorry za grafikę, ale coś się stało, że nie mogę ustawić grafiki. Jak będę miał nowy telefon, to może coś, może coś mi się uda ten, bo na tym to nie za bardzo może działać.
Really tough. He looks Let's see what this
Ale, ale i tak, ale i tak jeszcze nie jest najgorzej, prawda?
is what we wait.
On wygląda, on... Bierzemy pięć rund. Ten, ten po prawej wygląda jak Harry Simmons. Kurde. Oh shit. Brawo.
He's trying to avoid his opponent's shoots.
Pyk! Będziesz leżał na deskach.
He's trying to avoid his opponent.
Dlaczego ten sędzia się nie rusza w ogóle?
Nice jab by him. It's been an absolute slaughter.
Jakby stanął na chwilę czas, to bym do tego sędzi podszedł i zobaczył, on się, on się po prostu nie rusza.
Clean shot that lands.
Brawo.
Look at this guy.
Brawo.
He's really tough.
Dlaczego ja mam mniej życia?
And here's another clean shot that lands.
Pyk! No ja mu takiego szota, takiego kopniaka mu zadałem, a on nic, nie?
Nobody's better on his feet than he is. Wow, what a move.
Dobra, bierzemy go na deski.
Half guard. He needs to get
O nie? Tak jest!
throws a hammer at him. Great transitions on the ground.
Tak jest! Lecimy go!
On his feet again.
Wstał? Jak on się szybko ulecza!
He's trying to avoid his opponent's shoots.
Co?
Oh, good shots. What a round, ladies and gentlemen.
Co?
This
To jest jakiś kosmita! Jak on mi tyle życia zadał? Co?
Let's see what happens next.
Co? To jest... I teraz patrz. Oj, pożałujesz tego.
Brutal punching.
Wy. O, we w dwóch zadaliśmy ten sam shot.
Here's another clean shot that lands.
Ale walka. Ale walka. I kopnia! Kurde, nie trafiłem w niego. Nie, nie dajesz mnie na deski. O nie, no dał mnie na deski. Kurde! Bronimy się, bronimy się. Bronimy się.
Great ground game.
Pyk. Ale to się... To trzeba bardzo szybko klikać. To jest niemożliwe. Żeby to tak szybko to klikać. No co? No to jest niemożliwe. Nie, no on mnie już tutaj... Dobra, wstajemy. Trzeba się podnieść.
Another clean shot that lands.
I pora go wgnieść pod ring.
That is rough.
Pod oktagon.
Trying to avoid his opponent's shoots.
Kurde, ale tam miałem shotów naładowanych, mogłem...
Round, ladies and gentlemen.
A ja będę je miał.
Let's see what happens next.
Pyk, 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 pyk. Co? On ma trzy tysiące więcej życia niż ja.
We go to round three.
A czy niepełne trzy tysiące? Pożałujesz tego. Pożałujesz.
He's taking
Pożałujesz. Pyk, pyk, pyk. Leżysz na deskach.
He needs to get back on his feet.
Co? No co?
Back up on his
Nawet ja tak nie mogę zrobić jak on.
quick one. Great
Ale on musi mieć staminę, nie?
What a shot!
Brawo. Pyk!
Another clean shot.
Pięknie!
Wow, what a move.
Jak on mnie jest w stanie uderzać? Dobra, mamy teraz porówno życia. Nie mamy teraz porówno. Nie, nie mamy. Nie mamy porówno.
If the block goes down, he goes
Shit!
diving punch.
Jaki to... A dlaczego ja... A dlaczego on mnie może bić, kiedy ja mam stan krytyczny, a ja go nie mogę bić?
He's taking big shots.
No co? Jaki to jest goat?
This could go the distance. Let's see what happens.
To będzie chyba pierwsza walka z... Normalnie z kim przegrałem, nie?
Let's see what happens next.
Fabiański, dasz radę. Trzeba tylko uciekać. Ja wcale nie jestem tchórz.
Goes for the shoot. He's trying to avoid his opponent's shoots.
Nie.
Solid defense.
Nie.
That is rough.
Nie.
He's killing it.
Nie. Nie no. Ale on jest marny.
Let's take a look at the replay.
Jakie to był... Kurde, jak on mnie tutaj... Pff. Nie no, jak? To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe, żeby było prawdziwe, nie? Co tu się właśnie stało? Co tu się właśnie stało? Co tu się stało? Trudno! Lecimy jeszcze jedną walkę. Lecimy, robimy jeszcze jedną walkę. Z kim by tutaj? Żeby tak go pokonać. E, Polak z Polakiem? Nie no, dobra, to nie. Z jakimś murzynkiem. O! Gdzie on? O kurde! A wiecie co? Trochę się go boję, bo może on tak normalnie to jest taki gościu, jakby mnie, nie wiem, zaraz kurde zabić. Dobra, idziemy na troszkę większy ring. Spotkamy się w oktagonie, mordo. Spotkamy się w oktagonie. Co jest? Pierwsza walka, z kim przegrałem, nie? I to przegrałem o... Nie, to była równa. Tak, to była... To była ten... To była... Yy, waga średnia. W ogóle jest ten... Jak on się nazywa ten... Czeczer. Czeczer taki. Yy, Halidow. Halidow. To słuchajcie, on jest w tej grze, ale jako ma, ma, Maszichow. Maszichow. Nie Halidow, tylko Maszichow. Ale unikliśmy gola. Co?
Goes for the shoot.
Jakiego gola?
Goes for the shoot.
Pyk!
What a shot!
Łatwy jest ten gościu.
That is rough.
Pyk! On jest łatwy. Łatwy jest ten gościu.
Really tough.
Kopniak! Co jest?
Nice jab by him.
Pyk! Pyk, lecimy go na deski.
Half guard. He needs to get back on his feet.
Nie da rady, haha.
Throws a hammer at him. Great top work.
Damy radę. Trójkącik!
Stracił tyle H P! Mam piętnaście tysięcy o ty. Nie, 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 nie. Co? Jak on to zrobił? Jak on to zrobił? Jak on to zrobił?
Powerful ground strikes.
Dobra, odwołuję, że on jest łatwy, nie? On jest taki... Tak jest! Koniec rundy. Haha, ale mam szczęście.
Let's see what happens next.
Mam o prawie tysiąc
Okay, round two.
więcej życia. O tysiąc trzysta dokładnie. Nie, nie pełne trzysta.
He's killing it with strikes.
Dlaczego on go nie bije?
Brutal punches.
No, bije go teraz.
Great punch. Nobody's better on his feet than he is.
Brawo! Fabiański, dasz radę. Fabiański.
Oh, good shot.
Fabiański!
And here's another clean shot that lands. Take that.
Nie.
He's a master of the ground game.
Już po mnie.
He needs to get back on his feet.
Nie, nie po mnie.
Back up on his feet again. What a punch.
Pyk! Teraz by się jakiś taki mocny shot przydał.
Oh, he wasn't ready for that. He's taking big shots. Oh, he wasn't ready for that.
Ale mam hitów teraz naładowanych. O kurde.
Let's see what happens next.
Ale ja mu teraz zużyję to.
We go to round three.
Pyk! Pyk.
Nice jab by him.
Pyk. Oh shit!
Nice jab by him.
Dlaczego on mnie może bić?
He's trying to avoid his opponent's shoots. Nobody's better on his feet than he is. Blocked. And here's another clean shot that lands.
Tak jest! Leżysz na deskach.
On his feet. Great top work. Half guard. He needs to get back on his feet. Throws a hammer at him.
Zginie. Kurde, masz szczęście. Masz ty szczęście, murzynie. Oj, przepraszam. Yy, kano, kanonier. Masz ty szczęście, kanonier.
Let's see what happens next.
Kanonier, masz szczęście. Kurde.
Look at this guy. He's really tough.
Nice left hand. Back up on his feet again.
Tak jest.
If the block goes down, he goes down.
Szkoda, że nie można tutaj robić kariery. <clears throat> Tylko karierę można robić postacią stąd wziętą, nie? Szkoda, że nie można wziąć kariery taką własną utworzoną postacią, nie? Na przykład w punch boxing. To można. No ale niestety nie tak.
He's taking big shots.
Co jest? Nie!
Going back and forth.
Ej. Bo ja zginę zaraz, nie?
What a round, ladies and gentlemen.
A, nie zginę. O kurde. On ma o dwanaście więcej życia niż ja. Ale co mu to da? I tak przegra. Ostatnia runda. Wygramy to.
Goes down hard.
O już? Tak od razu. No nie! No nie! No nie, on to zrobi. No ja przegram. No nie, no koniec. Przegrałem. Niestety. W tragiczny sposób. Przegraliśmy tą walkę. No. Przegraliśmy tą walkę.
What a shot!
No i koniec. Kurde.
Let's take a look at the replay.
Drugi raz z rzędu przegrał Fabiański. Co jest? To jest niemożliwe. Gdyby nie ten knockout, to ja bym to wygrał. Ale niestety. No, przyznaję. Przyznaję, dobry jesteś. Dobry ty jesteś. To weźmiemy jakiegoś leszczyka. O! Widzicie? Ale nie wiem, czy on ma na imię w ogóle Islam. Ale jest bardzo podobny. <laughs> I też w M M A walczy. Także walka.
Tym razem w stadionie. W stadionie. Na stadionie znaczy. Ile to minut już trwa? piętnaście, szesnaście minut. Tak jest. Słuchajcie, jak będzie dwadzieścia minut może. To damy radę. Przyrzekam wam, że damy radę to zrobić. Że my to zrobimy. Że my to zrobimy. Że ja z nim wygram. To jest... Przyrzekam wam, że ja z nim wygram.
Welcome to the main event of the evening.
Wygram z nim, mówię wam to. Przyrzekam.
Sensational. Let's see what this guy has to offer.
On jeszcze cieszynkę Cristiano Ronaldo. Dobra. Dobra. Trzy rundy. Ja go w pierwszej rozwalę. A ma kopniaki dobre.
And here's another clean shot that lands. He's killing him with strikes. That is rough. Well, that was a quick one. He's trying to avoid his opponent's moves. Goes for the shoot. What a punch. He goes down hard.
Tak jest. Nie. Brawo.
Diving punch.
Lecimy cię na deski.
Half guard. Throws a hammer at him. Great ground game.
Haha. Ej, my to wygramy. Co jest?
Back up on his
Co? A, my to wygramy.
better on his feet than he is. They are going back and forth. Wow, what a move.
On tego nie wygra.
Here's another clean shot.
Ale my to wygramy.
Oh, good shots. Nice jab by him. What a shot.
To druga runda.
Round, ladies and gentlemen. Let's see what happens next.
Szkoda, że nie piszę ile rund już, a tylko M M A.
Okay, round two.
O, round, round two, czyli druga runda. Damy radę. No i już przegrał.
He needs to get back on his feet.
No jaki?
Great top work. Throws a hammer at him.
He needs to get back on his feet.
Kurde, powstał.
Up on his feet again. He goes down.
O nie!
Back up on his feet again.
O nie. Krytyczny nie stan.
Oh, good shot.
A on się odbija.
And here's another clean shot that lands.
Nie, nie odbija się. Ej, co jest, ale on się odbija od tej. No i git.
This guy, he's really tough.
No i już przegrał. Wiem, że się nie chwali dnia przed zachodem słońca, ale no to jest już wiadome, że on przegra.
Let's see what happens next.
O prawie trzy tysiące się różni nasze, nasze, nasza stamina.
We go to round three.
Nasze, znaczy, nasze, nasze życie.
Look at this.
O, już mnie bierze na deski, patrzcie. No już mnie, patrzcie! Ale lag.
Powerful ground strike.
Nie dasz rady. O kurde, jaki to jest. Ej, on się odbije jeszcze od tego, nie?
Back on his feet.
Co jest?
He needs to get back on his feet.
Dobra.
Up on his feet again.
Ej, bo on się mega odbija.
Brutal punches.
On to jeszcze nadrobi. Ale nie, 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 nie wygra tego. Nie wygra tego.
Here's another clean shot that lands.
Teraz to już tego nie wygra.
He's killing him with strikes. It's been an absolute slaughter. It's been an absolute slaughter.
Tysiąc tylko życia. Haha. Kurde. Mogłem wziąć pięć rund, to bym go jeszcze tak dokończył, wiecie. Ale trudno. No i obiecałem. No i dotrzymałem. Wygrałem. A to jest już koniec odcinka. Jeżeli film wam się podobał, jeżeli mam nagrywać M M A, to oczywiście postawcie łapkę w górę. Sorry za to, że nie było mm, odcinków tyle czasu. Sorki za to naprawdę. Ale tyle. Tyle na dzisiaj. Zasubskrybujcie mnie, ponieważ przypominam, że na dwadzieścia łapek w górę pokazuję twarz. Tak, jeżeli chcecie ją zobaczyć, to... Zresztą nie, ja, ja wam nie będę, nie będę po prostu was o to prosił, tylko jak wy chcecie. Jak wy chcecie, nie? Nie będę was do tego zmuszał. Ale mówię wam po prostu, że jeżeli wam się film podobał, to proszę postawić łapkę w górę, żebym miał pewność, że mogę to nagrywać, że będziecie to oglądali. No i miłego dzionka. Cześć.